Siemanko, siemanko, witam was w tym odcinku, a dzisiaj moja reakcja na piosenkę Lewandowski, witamy w Barcelonie.
Seth got the waves.
Shade.
Witamy w Barcelonie, witamy w Barcelonie. Nowe marzenia, nowi ludzie, nowe duże cele. Witamy w Barcelonie, witamy w Barcelonie. Jesteśmy dumni, podziwiamy dziś wielką karierę. Wielkie sukcesy, ale czas na nowe plany. Nowe duże rozgrywki,
Fajnie jest beat, to już muszę tutaj pochwalić za to. I fajnie jest też na początku przynajmniej dostosowany głos do właśnie do tego bitu, nie? No, to taki jest głos, nie taki witamy w Barcelonie, witamy w Barcelonie, taki wiecie, taki poważny, tylko jest właśnie tak fajnie dostosowany, za to propsy.
na które wszyscy czekamy. To właśnie Lewandowski, to właśnie Lewandowski. Pokazał klasę, chociaż każdy etap nie był prosty. W Bayernie zrobił swoje, teraz czas na nowy etap. Nowe wyzwania i ambicje, warto na to czekać. To idealna pora, żeby jeszcze zrobić show. Wyobraź sobie, ziom, cudna chwila na Camp Nou. To wielka duma, wielka wiara i wielkie nadzieje, bo tak naprawdę spełnił nie tylko swoje marzenie. Nie wiem, kim jesteś, komu tu najbardziej kibicujesz, lecz myślę, że dziś każdy może mordy czuć dumę. To właśnie Robert Lewandowski, pierwszy Polak w Barcelonie, on to zrobił, ziom. Hej, to właśnie Robert Lewandowski. Dzisiaj każdy może cieszyć się, podziwiać go. Witamy w Barcelonie, witamy w Barcelonie. Nowe marzenia, nowi ludzie, nowe duże cele. Witamy w Barcelonie, witamy w Barcelonie. Jesteśmy dumni, podziwiamy dziś wielką karierę. Wielkie sukcesy, ale czas na nowe plany. Nowe duże rozgrywki, na które wszyscy czekamy. To właśnie Lewandowski, to właśnie Lewandowski. Pokazał klasę, chociaż każdy etap nie był prosty. Witamy w Barcelonie, witamy w Barcelonie. Nowe marzenia, nowi ludzie, nowe duże cele. Witamy w Barcelonie, witamy w Barcelonie. Jesteśmy dumni, podziwiamy dziś wielką karierę. Wielkie sukcesy, ale czas na nowe plany. Nowe duże rozgrywki, na które wszyscy czekamy. To właśnie Lewandowski, to właśnie Lewandowski. Pokazał klasę, chociaż każdy etap nie był prosty.
Dobrze. Więc tak. Bardzo fajne jest to, że tutaj jest w Bayernie, a tutaj już jest jakby pokazana Barcelona, nie? I tutaj jest, to jest fajne, że tutaj na
Prosty.
końcu wita się z zawodnikami FC Barcelony, to jest bardzo fajne. Fajny jest beat, fajny jest głos, dopasowanie do beatu jakby. No i fajne to jest to też, że tutaj są jego najlepsze akcje wszystkie, nie? Gdzie strzelał bramki, asystował, dobrze podawał, nie? To jest, no dobrze, dobrze wykonana jest ta piosenka. Ja ją oceniam 10 na 10, nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. Bardzo fajna piosenka, polecam. Robi wrażenie po prostu. No i co? Do następnego odcinka. Siemano.